Beata Chmielowska-Olech, przez lata jedna z najbardziej rozpoznawalnych twarzy telewizji polskiej, znana głównie z prowadzenia Teleexpressu, musiała pożegnać się z posadą po grudniowych zmianach w stacji. Wydaje się jednak, że ta zmiana wcale jej nie zmartwiła, ponieważ dziennikarka ma wiele innych zajęć. Zarządza bowiem potężnym dworkiem, który jest dobrze znany w Polsce. Swoją karierę w TVP Chmielowska-Olech zaczynała w 1998 roku, prowadząc Teleexpress Junior, a później przez wiele lat główne wydania tego programu, emitowane codziennie o godzinie 17 na antenie TVP1. Przez lata zyskała sympatię widzów, którzy z żalem przyjęli wiadomość o jej odejściu ze stacji. Prywatnie, dziennikarka jest mamą dwójki dzieci. Z Damianem Olechem ma syna Brunona i córkę Liwię. Chmielowska-Olech i Olech poznali się na imprezie organizowanej przez wspólnych znajomych, choć początki ich znajomości nie były proste. Na wspomnianej imprezie między Beatą a Damianem doszło do kłótni, co jednak nie przeszkodziło w dalszym rozwoju ich znajomości. Dzień po wydarzeniu Damian zdobył numer telefonu byłej gwiazdy TVP i zaczął do niej wydzwaniać, co początkowo spotkało się z chłodnym przyjęciem ze strony Beaty. Byłem mocno zdeterminowany. Po prostu zakochałem się na zabój, wspominał Damian Olech w wywiadzie dla Rewii. Jego wytrwałość przyniosła efekty, ponieważ ostatecznie zdobył serce Beaty. Para zaręczyła się dwa razy. Pierwsze oświadczyny miały miejsce w Polsce, z udziałem rodziców Beaty. Drugie oświadczyny odbyły się zgodnie z tradycją rodziny Damiana w Nowym Jorku, gdzie rodzina zwykle zamawia biżuterię u zaprzyjaźnionego jubilera na Piątej Alei. Damian miał nietypowy pomysł na te oświadczyny, wrzucił pierścionek do kieliszka z szampanem, co niemal doprowadziło do udławienia się byłej prowadzącej Teleexpressu tym prezentem. Prezenterka Beata Chmielowska-Olech wraz z mężem postanowili zabezpieczyć się na wypadek utraty pracy, inwestując w ponad stuletni dworek w miejscowości Meni niedaleko Warszawy. Wnętrze tej posiadłości jest dobrze znane miłośnikom polskich seriali, gdyż służyło jako plan zdjęciowy dla kultowego serialu Złotopolscy, gdzie mieszkał serialowy Dionizy wraz z rodziną. Dziś dworek został odrestaurowany i pełni funkcję zarówno restauracyjną, jak i hotelową, a także jest miejscem organizacji konferencji i wesel.
Ciekawostką jest, że swój ślub w tym miejscu zorganizował także Marcin Mroczek. Biznes hotelowo-restauracyjny Beaty Chmielowskiej-Olech okazał się być strzałem w dziesiątkę, oferując dziennikarce stabilne źródło dochodu po rozstaniu z TVP. Mimo zniknięcia z ekranów telewizyjnych, Beata wciąż jest aktywna w mediach i chętnie dzieli się swoim życiem codziennym z fanami. Pozostaje pytanie, kiedy znów zobaczymy ją w roli dziennikarki telewizyjnej.